Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla byków na kwiecień 2024 roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Myślę, że wystarczy już tego tasowania. No i zobaczmy, co tutaj dla byków będzie chciało się pokazać. Energia miesiąca. Mamy tutaj 7 mieczy, więc tutaj jakieś, może być wasze sprytne posunięcie. No miejmy nadzieję, że za bardzo nie kombinujecie, bo to może po prostu no, później no, zemścić się na Was. Ale może jakieś po prostu tutaj trzeba coś, może jakiegoś niekonwencjonalnego wymyśleć, jakieś tutaj działanie, może ktoś Wam robi coś za plecami. No jest to jakaś energia miesiąca, taka jakiegoś czy sprytu, czy waszego, czy kogoś, tak? Czy właśnie jakiegoś błyskotliwego pomysłu, czy po prostu właśnie jakiejś nieuczciwej gry, więc też można uważać, tak? To jest energia miesiąca. Natomiast trudność, jaką będzie trzeba się zmierzyć, trudnością jest głupiec, czyli wejście w coś nowego, zaufanie, wejście w coś, co nie wiadomo, czy to wypali, czy wyjdzie, bez żadnej gwarancji, tak? Wielkie arkana, więc ta energia, czy zrobicie to, czy wejdziecie, czy nie wejdziecie, będzie miała duże znaczenie w przyszłości, to będzie miało, tak? Nawet czasami wydaje się, że to nie będzie takich miało konsekwencji, czy takiej wagi, a jednak okazuje się, że to w przyszłości może mieć duże znaczenie. Więc no, fajna energia, bym powiedziała, tak? No tak jak mówię, żeby za bardzo nie kombinować, jeżeli to jest tutaj wasza energia, tak, bo to jest energia też miesiąca, więc takie, żeby to nie było takie, a pójdę sobie na skróty, że wejdę w coś, no tu trzeba po prostu balansować, tu trzeba się dobrze zastanowić, czy to jest po prostu jakiś błyskotliwy wasz pomysł, tak, czy to ktoś, no tutaj mówię, może bardzo różnie wyglądać, więc myślę, że na tym już zakończę tutaj, tak? Bo mówię, tu wersji może być bardzo dużo.
Następnie niespodzianka. Niespodzianką jest król kielichów. Więc super energia, myślę, że dobrze, że się tutaj pokazała, ponieważ jest tutaj, pokazuje się emocjonalna stabilność. Jeżeli tutaj nawet miałaby być Wasza energia i coś takiego właśnie, mówię, nie do końca fajnego miałoby się tutaj zadziać, więc myślę, że tutaj te emocje jednak zostaną opanowane, że to wszystko zostanie opanowane. Oczywiście może to być też czyjaś energia, więc też fajnie na swojej drodze spotkać taką osobę, takiego króla kielichów, więc bardzo ładnie, bardzo fajnie, niespodziewanie, mówię, albo Wy po prostu tutaj wejdziecie w tą energię tego króla kielichów i wykażecie się taką dużą odpornością emocjonalną i stabilnością, albo po prostu ktoś się tutaj pojawi, może tutaj właśnie dotyczy też tego wejścia, ktoś taki dojrzały i stabilny, na ktoś, na którym można się po prostu oprzeć. Bardzo fajnie. Dobrze, co robić? Co robić? 7 mieczy, czyli jest tutaj się przesunięcie już na spokojniejsze wody. Myślę, że wszystko zacznie się układać, harmonizować, więc też bardzo ładnie się tutaj to wszystko rozwija, ta akcja. Więc myślę, że tutaj dużo spokoju będzie, jeżeli właśnie coś, że jest tutaj to cofnięcie takie z tej siódemki mieczy do szóstki mieczy, tak? Może w odpowiednim czasie ten król kielichów właśnie zareaguje na tą siódemkę, powiedzmy, mieczy, czy w was, czy to, no, że tu wszystko się jakoś, ja bym powiedziała, harmonizuje, tak? I właśnie, żeby iść w tym kierunku, tak? Bo to jest energia co robić, czyli właśnie iść w kierunku tej harmonii, spokoju i omijania problemów. Czego nie robić? Czego nie robić? Mamy tutaj 7 buław, czyli bym powiedziała, no 7 buław to jest taka właśnie osoba, która jest na takim, na dobrej pozycji, żeby nie wykorzystywać może tej swojej dobrej właśnie pozycji, tak? Że w tej sytuacji może właśnie trzeba się wykazać tą dojrzałością emocjonalną, żeby to wszystko właśnie fajnie się zharmonizowało, ułożyło, żeby właśnie przejść przez tą sytuację bez problemów, żeby nie wykorzystywać tej swojej dobrej sytuacji, w jakiej jesteście. Jest tutaj wyraźnie mówiona, że właśnie jesteście tak naprawdę nie do ruszenia, ona jest w takiej właśnie bańce. Żeby właśnie tego w jakiś tam sposób może nie wykorzystywać tego, tak? No zobaczymy jeszcze, co pokaże nam wynik, podsumowanie tego miesiąca. Mamy tutaj 8 mieczy, więc jest tutaj dużo, dużo tych mieczy, więc myślę, że dużo jest takiego rozkminania na poziomie właśnie umysłu, tak, bo to miecze, czyli takiego główkowania, podejmowania różnych decyzji, myślenia właśnie w takich podejmowania decyzji, tak, takich strategicznych ruchów, tak, że tutaj będzie trzeba przemyśleć. Ale wynikiem jest ósemka mieczy, czyli znowu jest tutaj taki progres, tak z siódemki znowu do ósemki, tak, tu jest cofnięcie, wejście na spokojniejsze wody i wejście w taką pułapkę umysłu, że tak naprawdę to wy nic nie możecie zrobić, tak? No to jest błędne. I może to też oczywiście mówić o tym, że właśnie trudnością może być przejście z tej siódemki do szóstki, tak? Bo może uważacie, że, bo to jest taki jakby wynik, podsumowanie, więc uważajcie, żeby nie było, że wy nie możecie inaczej jakby postąpić, że nie ma tu wyjścia. Wyjście jest, można na te spokojniejsze wody skierować się, można właśnie bez walki, bez wykorzystywania swojej pozycji. Tylko tak jak powiedziałam, jest tutaj jakaś pułapka, tak, że coś tutaj, czegoś nie widzicie dobrze. Ale fajnie, że też pokazał się ten król, więc myślę, że na poziomie emocjonalnym uda Wam się jakoś to wszystko opanować. Ale tak jak powiedziałam, może tu być trudność z przejścia w tą szóstkę mieczy, żeby ominąć problemy, żeby to wszystko się harmonizowało. Więc bardzo myślę, że miesiąc dla Was, dla byków dynamiczny. Ja życzę oczywiście, żebyście przechodzili na tą szóstkę mieczy, żebyście na te spokojniejsze wody i bardzo dobrze, że macie czy to około siebie taką osobę króla kielichów, czy Wy wejdziecie w tą energię króla kielichów. Bardzo ciekawe czytanie. Więc tutaj na to bym zwróciła bardzo uwagę. I tak jak powiedziałam, jest tutaj jakiś temat i jest tutaj jakieś ryzyko też, więc naprawdę dużo się dzieje w tym miesiącu.
Trzeba się zastanowić właśnie, wchodzić, nie wchodzić. I tak jak powiedziałam, to będzie miało duże w przyszłości znaczenie. To ten Wasz ruch, tak? Co zrobicie, jak sobie z tym wszystkim poradzicie, czy właśnie zharmonizujecie całą tą sytuację, czy będziecie potrafili zobaczyć to, czego być może po prostu nie widzicie, tak? Może nie chcecie też zobaczyć, bo też tak często bywa, że po prostu nie chcemy widzieć innego wyjścia, ale tutaj jest jakby wyraźnie właśnie pokazane, że no jest tutaj pułapka tego umysłu i trzeba się właśnie wzbić na takie wyżyny, na wyżyny tego króla kielichów, żeby tutaj to wszystko zharmonizować, pogodzić i żeby to wszystko właśnie fajnie zapracowało dla Was w przyszłości, żebyście byli w przyszłości zadowoleni. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla byków na kwiecień 2024 roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!